Is a fucking legend. Is a fucking legend.
Nie, no dobra, jest. Myślałem, że coś, coś się ze streamem stało. Dobra. Yy, co ulepszamy? Tu sobie ulepszamy teraz. Opactwo, tak. I kogo my tu teraz będziemy mieć? Przeorów będziemy mieć, dobrze. No i możemy się powoli spodziewać.
Tomasz właśnie skończył przygotowania, gdy nadciągnęła armia Gryfa.
No właśnie.
Raport Imoril nie był przesadzony. Konnica wroga prezentowała się imponująco. Walka z nią w otwartym polu byłaby samobójstwem.
Dlatego będziemy walczyć w zamku. Dobra. No to już tutaj. I teraz co? Legendarna wieża. Zbudowana. Jeżeli chodzi o jednostki. Zrekrutowane. Siła ich jest, naprawdę. Co możemy jeszcze zbudować? Chociażby gildię magów. Po jednym tylko brakuje. To coś sobie poradzimy. Brakuje tak, tu jednego. Tu jednego brakowało chyba i tu jednego, tak? No właśnie. No i zobaczmy te nowe zaklęcia. Lodowe uderzenie. Magia pierwotna, teleportacja. Mm, może być dobre. Niebiańska zbroja też się może przydać i błyskawica. No, standardowy czar ofensywny. Drugiego poziomu. Jeszcze zdążymy, podejrzewam, ulepszyć sobie. Ulepszyć sobie. A co to jest? A to nam się już nie przyda. Pięć smoczej stali. Trzy. Pięć. No i dobra, teraz czeka nas już przeprawa. A ten portal też bym sobie jeszcze zbudował. Zobaczyliśmy, jak to działa. No nie teraz oczywiście, ale przy okazji.
O, sorry. <clears throat> No i dobra. Walczymy. Podejrzewam, że ostatnia bitwa to będzie, jeżeli chodzi o tą misję. No i tak. Jednostki strzelające. No, tu mamy straż lokalną. Tylko że tak, koło ciebie to mieliśmy coś ustawiać. Czyli koło przeora dobrze by było ustawić sobie na przykład, gdzie są kusznicy? <clears throat> Tu są. Dobra. Następny jeszcze straż lokalna. Idź tutaj koło niego. A wy też tak możecie zostać w sumie. Dobra. I jedziemy. Mm, mocno. Na początek. <clears throat> Odpłata, a więc jego nie atakujemy na razie. Na pewno zrobimy sobie w ten sposób deszcz, deszcz strzał. Wilkory niech na razie skipują. Wy też. Wy też. No wy też na razie nie musicie nigdzie iść. A my postrzelamy. Przede wszystkim tutaj. <clears throat> Do ich strzelających jednostek. Dobrze. No i co? Ho, ho, ho. Mocny strzał. Naprawdę mocny. Jeszcze morale. Powtórzymy gryfom. dwadzieścia osiem, ładnie. Dobra, tu się bronimy. Nie ma potrzeby, żebyście gdziekolwiek wychodzili. Jesteśmy za murami, się bronimy w zamku. No dobrze, bo odpłata nie działa teraz, jeżeli wieże atakują. No teraz mu odpłatę. E, ty masz odpłatę jeszcze? Ma jeszcze. Dlatego nie atakuje. Zadaje sześćset dwadzieścia osiem do sześćset pięćdziesiąt dwa punktów obrażeń. Naprawdę by mnie to zabolało. Bronimy się. Bronimy się, bronimy się. Ty to skipnij, może się przydasz, a my sobie postrzelamy tym razem tu do tych.
O, to boli. Okej. Okay. No i co? Tyle, bronimy się. Ostatnia szansa. Co możemy wziąć? Ognisty pocisk? Dobrze. No, broń się. Poczekam, aż odpłata minie. Już w tej turze chyba nie będzie miał. Cholera, jeszcze ma. Jeszcze turę. W zasadzie to co mnie to? Już tak wygrałem i tak wygrałem. A jeszcze niebiańską zbroję dostał. Broń się. <clears throat> Broń się. No wyłaź i zabijaj to. Dobra, na razie nic nie zrobimy. No w sumie to ja w to mogłem walić, kurde, nie pomyślałem. O, ładnie walnąłem. W początku walić, można było szybko rozwalić i no niestety nie dostanie się wtedy. <clears throat> No, zabił mi dziesięciu wilkorów. <laughs> Zwariował. Ja coś się... Ale jaja, zobaczcie, co się dzieje. Aha, aha. No i co? Ale jaja, zobaczcie, jaki błąd gry. Będzie teraz biegał w kółko. A jako automatyczne. No i co?
Masakra. A nie, mo- nie mogę zrestartować walki, mogę wczytać ją. Cudownie. Po prostu rewelacja. Brawo dla Ubisoftu. <clears throat> Całą walkę od początku pewnie trzeba będzie stoczyć. <clears throat> No i ewidentnie coś się dzieje. W zasadzie to nic się nie dzieje. Pierwszy raz taki problem mam. Hahaha. No, rewelacja.
Normalnie dam sobie spokój już, ale kurde, chcę wam tą ostatnią walkę pokazać. Końcówkę misji, a tutaj... No i to chyba to zmontuję, że nie będziecie tego musieli oglądać, ale... <clears throat> Teraz nie mam jak tego zrobić. Ale błąd gry widzieliście piękny. Mam nadzieję, że to z serwerami się nie dzieje, bo jeszcze lepiej by było. Dobra. Wracamy, zobaczymy, czy się ten stan gry wgra, czy znowu będzie jakiś problem. Dobra. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, ładuje się. No, walka od początku. <clears throat> Dobra, wyjdę sprawdzać, ja tutaj wszystko kupiłem, bo nie pamiętam. Aha, tylko ten portal miejski. No dobra, tego to nie muszę robić. Oddajemy turę i walczymy. Jeszcze raz.
Nie no, z tymi jednostkami, co widziałem, to tutaj nie ma żadnego problemu, żebyśmy to wygrali, także ja mogę przepuścić frontalny atak. Bez problemu, tylko tak, w ten sposób i gramy. <clears throat> Cały czas nie wiem, czy na czacie, kurde, widzicie, co ja piszę, czy nie widzicie. Albo czy wy widzicie, a może ja nie widzę, co piszecie. Dobra, zrobimy full atak, a co? Pozbędziemy się paru jednostek, nie? <laughs> Ale on ma odpłatę, no to niedobrze tu go atakować, kurczę. Dobra, destrzał na początek. <clears throat> Skipnijmy sobie. Dobra, skip. Postrzelamy, na pewno do strzelających. No i co? I po wszystkim. Proszę bardzo, powalczymy. Ale bez ataku na razie. Ty się przyszykuj. A ty na razie nic nie zrobisz. De facto, słuchajcie, no nie muszę tych jednostek wyprowadzać, ale żeby coś się działo, jakaś walka była, to dlatego to robię. Oto bydle. To mnie zaskoczyło. No, widzicie, jak działa minus trzydzieści osiem. <clears throat> O, jaki krytyk wszedł. Super. Mm, dobra, co możemy? A w sumie to obojętne. Ty już się nie musisz ruszać. Z tym powalczymy teraz.
No i co, kończymy z nimi? Kończymy. <clears throat> Dobra, to z nimi też kończymy, mimo strat. Ale już nie miał odpłaty. I to tyle, jeszcze krócej zeszło. No i dobra. Załatwione. Co mamy? Plus jeden przeznaczenie i naramienniki strażnika dostaliśmy. No i co, zakończyć to, żeby skończyć, tak? Nie strać Tomasa, no nie straciłem. Dobra, to cóż, dziękujemy.
Młody Tomas zwyciężył w bitwie z najeźdźcami spod znaku Gryfa, ale przegrał wszystko na imperialnym dworze.
Przegrał? Jak to? Wszak pokonał swoich wrogów.
Fortelem. Gdy gryfy znalazły dowód na to, że Warhagen należy do nich, zastawiły dziecinnie prostą pułapkę. I Tomas w nią wpadł.
Istotnie, pradawna mapa zatwierdzona przez Ronana Sokoła Pierwszego oddawała im miasto we władanie.
Ale nie to było głównym celem Siergieja. Zaplanował to upokorzenie, by zyskać przychylność imperatorowej Kyli. Gród Warhagen był tylko dodatkiem, nad wyraz smakowitym.
Otóż to, Heinrich z rodu Wilka był za pan brat z morzem, ale to Siergiej Gryf otrzymał nominację na admirała imperialnej floty. Starania wilków spełzły na niczym, a reputacja rodu została podkopana. I Moril wstawiła się za Tomasem, ale książę Heinrich odrzekł, że sprytny wilk zawsze uniknie sideł, miast w nie wpadać. Pozwolił swemu synowi wybrać między karierą kapłana w kościele Elrata, a dołączeniem do stryja w odległych prowincjach na wschodzie.
W boju wszyscy równi, a na dworze nawet krewny wrogiem.
I dzieje Tomasa Wilka mogłyby się tutaj zakończyć, gdyby nie to, że Hammerfall również leżało na wschodzie i akurat potrzebowało bohatera.
I akurat. No i dobra, zobaczcie. Yy... Nie wiem, nie ma takiego jakiegoś jak było w szóstce, czy, czy takiego podsumowania. Także nic takiego tutaj nie ma. Cóż, ja wam dziękuję za obejrzenie tego streama, już będę kończył. Eee, następny zrobimy sobie, nie wiem, może w niedzielę wieczorem, ale to mówię, informacja będzie jakaś tam podana. Eee, dziękuję wam za obejrzenie. Odcinki zrobimy te, sobie pomontuję i wrzucę na YouTube'a, także ktoś tam będzie chciał, to sobie obejrzy. No i cóż, trzymajcie się. Na razie. Cześć.